Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi, Aktywne czytanie książki dla dzieci i młodzieży oraz Nie tylko dla mam. To są też dwa podcasty i bardzo Was zachęcam do subskrybowania. A dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o chłopcu, który zniknął świat. O chłopcu, który zniknął świat to jest rewelacyjna książka. Trzymam dwie, dlatego że mam tutaj oryginalne wydanie. To jest książka autorstwa Bena Millera, z którym miałam ogromną przyjemność rozmawiać w cyklu Aktywne Czytanie Rozmowy i na blogu w recenzji. Ja Wam oczywiście również podlinkuję ten wywiad, bo to jest bardzo ciepły, przezabawny człowiek, który bardzo szybko nauczył się wypowiadać tytuł swojej książki po polsku, także szacuneczek. Więc odstawiam oryginał na górę i w dwóch słowach chcę Wam opowiedzieć, co tutaj znajdziemy. To jest opowieść o Harrisonie, który w tej książce akurat ma osiem lat. I teraz, zanim Wam zacznę gadać, co tam jest, też nie chcę wszystkiego wygadać, bo domyślam się, to jest książka dla dzieci, wiecie, od ósmego do mniej więcej dwunastego roku życia. Domyślam się, że niektórzy mogą tutaj oglądać, więc nie chcę Wam wyspoilerować, ale myk i pomysł rewelacyjny autora, który jest aktorem, jest pisarzem, ale jest też naukowcem. Ten gość ma doktorat z fizyki, więc wie, o czym mówi. Mamy tutaj pomysł, gdzie chłopiec, który zmaga się ze swoimi, nazwijmy to, wybuchami złości, wkurza się często i denerwuje wszystkich wokoło, jakby nie bierze jeńców. Czyli jak on jest wkurzony, to tak naprawdę niech się dzieje co chce, inni też mogą cierpieć, mnie to nie obchodzi. I ten chłopiec po takim wybuchu złości na przyjęciu urodzinowym dostaje w prezencie balon, ale tak naprawdę to nie jest balon, tylko czarna dziura. W ogóle powiem Wam, dlaczego on dostaje po przyjęciu urodzinowym prezent, bo w Polsce ten zwyczaj nie jest aż tak rozpowszechniony, ale w Anglii jest tak, że dzieci dostają takie małe drobiazgi właśnie w podziękowaniu za to, że były, że uczestniczyły w zabawie. Więc Ben, nie Ben, Ben jest autorem, więc Harrison dostaje właśnie taki prezent. I teraz, co byście zrobili, gdybyście mieli taką czarną dziurę, która, uwaga, co do niej włożymy, nic już z niej nie wychodzi. Czyli można tam włożyć na przykład niesmaczne żarełko, jak najbardziej, niech sobie zniknie. Można tam włożyć, no co byście tam włożyli? Ja w rozmowie z Benem Millerem powiedziałam, że włożyłabym tam na przykład plastik z oceanów, zebrałabym i włożyła do takiej czarnej dziury. Ale zanim w ogóle Harrison wpadł na pomysł z plastikiem czy czymś takim bardzo pożytecznym, przydatnym, on niechcący do tej czarnej dziury wrzucił na przykład psa sąsiada albo wrzucił już ostatecznie też rodziców. I teraz jak się tam coś wrzuci, To nie wychodzi. A Harrison musiał wykombinować taki sposób, żeby wyszło. I z jednej strony to jest książka o emocjach. Pokażę Wam, jak w ogóle wygląda w środku. Ona ma gdzieniegdzie ilustracje i zobaczcie, ten tekst się będzie bardzo fajnie czytało. Dla takiego wieku osiem dziewięć lat w górę. Ja myślę, że dzieciaki będą przeszczęśliwe, bo tak, to jest właśnie ten moment, kiedy autora poniosła wyobraźnia i jak ja wa-, Wam zadaję pytanie, co byście włożyli, czy włożyły do tej dziury, tutaj można dać się ponieść na tych skrzydłach wyobraźni. I Harrison trochę dał się ponieść, ale nie dlatego, że tak to dokładnie przemyślał, tylko właśnie w tym gniewie swoim on tam po prostu niektóre rzeczy, <laughs> albo ludzi, albo zwierzęta włożył. I o ile, no dobra, powiedzmy, że brukselka, czy nawet, słuchajcie, on tam wodę z basenu y, dał do tej czarnej dziury, to jest jedna sprawa i powiedzmy, że można to przeboleć, tak już na przykład czyjeś zwierzę. I właśnie na tym przykładzie, żeby Wam już nie wygadać za wiele, na tym przykładzie się zatrzymam, dlatego że e, tak, Harrison się bał tego psa sąsiada i trochę niechcący, no ale jednak ten pies wylądował w czarnej dziurze, co oznacza, że już nigdy nie będzie Harrisona niepokoił. Ale Harrisonowi wydaje się, że to jest dobry pomysł jedynie do momentu, gdy spotyka sąsiada szukającego psa, smutnego, załamanego sąsiada, który po prostu martwi się o swojego ukochanego zwierzaka. I co? I teraz, w tym momencie, wrzucanie wszystkiego, co mnie denerwuje, do czarnej dziury, żeby zniknęło na zawsze, no już właśnie nie wydaje się takim idealnym pomysłem. I mniej więcej o tym jest ta książka. Co zrobić ze swoim gniewem, żeby z jednej strony nauczyć się radzić z takimi też trudniejszymi emocjami, a z drugiej strony to jest też książka taka trochę naukowa, bo przecież czarne dziury istnieją, to jest fakt i fakt, że autorem jest gość, który na tym się bardzo, bardzo dobrze zna. On to wykombinował tak, że tutaj jest akcja za akcją, akcja za akcją. Ostatecznie Harrison musi się wzbić naprawdę na wyżyny kreatywności, żeby wyplątać się z tych wszystkich rzeczy, które niechcący na ten cały świat sprowadził.